Witam Was, kochani. Dzisiaj jest poniedziałek, 19 czerwiec i dzisiejsza karta to mamy cesarza. Cesarz oznacza, na tej karcie mamy tego cesarza właśnie, takiego cesarza, dojrzałego, starszego mężczyznę. Ta karta oznacza takiego dojrzałego lub starszego mężczyznę, mężczyznę, który ma władzę, silnego człowieka. To jest człowiek, który cieszy się uznaniem i szacunkiem. To jest potrafiąca osoba, która potrafi zapewnić bezpieczeństwo finansowe, człowiek uczciwy, prawy, godny zaufania, ojciec rodziny. To jest karta takiego świata materialnego, świata stworzonego przez człowieka. A ten cesarz to jest taka mocna karta, materialna, mocna karta. Cesarz mówi o roli władzy w życiu człowieka i wykorzystywaniu tej władzy we właściwy sposób. Każdy z nas ma władzę nad czymś. Ta karta może stać się również taką siłą niszczącą, jeżeli nasza władza będzie wykorzystywana w niewłaściwy sposób. Każdy człowiek może stać się tyranem i dyktatorem, a dobry władca to taki, który służy słabym i bezbronnym. Także miejcie to w głowie. W aspekcie pozytywnym cesarz jest symbolem stabilności, ładu, solidnych fundamentów, kontroli, prawa, jakiegoś autorytetu, szacunku, inicjowania czegoś. W negatywnym ta karta, jeżeli jest na przykład odwrócona, w negatywnym aspekcie mówi o surowości, byciu bezwzględnym, tyranii, dyktaturze, niewłaściwym sprawowaniu władzy. Karta ta radzi, by prowadzić innych i rządzić z pełnym przekonaniem. Jeżeli chodzi o nasze uczucia, miłość i tak dalej, związki, ta karta oznacza miłość ojcowską, wsparcie, stabilizację w związku. Niekiedy związki, relacje z innymi osobami mogą się opierać na dominacji, ale również ta karta mówi o zapewnieniu na przykład potomstwu wszystkiego, co najlepsze i w waszym życiu uczuciowym sprawy będą się toczyć w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, finansami może zarządzać mężczyzna. I ta karta mówi ogólnie o materialnej stabilizacji. Również ta karta radzi, żeby zaufać swoim umiejętnościom i swojej wiedzy. Jeżeli chodzi o zdrowie, ta karta mówi o bardzo dobrym zdrowiu, wigorze, nawet u kogoś w podeszłym wieku, zwłaszcza mężczyzn. Jest dobre zdrowie u mężczyzn. Jeżeli jakieś choroby, to może ból głowy, urazy kończyn, urazy spowodowane jakimiś wypadkami.
Co może się dzisiaj wydarzyć? Karta ta symbolizuje stabilność, wierność przyjaźni. Zwiastuje też nowy etap w życiu, z którym będą się wiązać pozytywne aspekty. A dzisiaj trafisz do celu. Dzisiaj zrealizujesz wszystko, co zamierzałeś. Będzie to dzień pełen energii, dobry na to, aby doprowadzić wszystkie rzeczy do porządku, wyjaśnić przeszłe sprawy. Także cieszcie się, kochani, dzisiaj może będzie w miarę dużo pracy, będziecie zarządzać sobie ludźmi, ale zarządzajcie w bardzo dobry, w dobry sposób, w pozytywny sposób. Wiecie jak. I poczujecie się, że poczujecie się po prostu stabilni finansowo, materialnie. Dzisiaj jest świat materialny. Dzisiaj ta karta oznacza materię, ale w dobrym tego słowa znaczeniu materializm. Trzymajcie się, kochani. Poniedziałek, niestety wracamy do roboty. <laughs> Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Pa, pa.